Lecimy z drugą częścią. Mam nadzieję, że ta będzie troszeczkę lepsza pod względem, względem audio. Odsłuchałem tamtą i mimo że miałem mikrofon dosyć blisko buzi, to, to wydaje mi się, że mogłoby być lepiej troszeczkę. W ten sposób uda nam się dzisiaj być może pokryć wszystko to, co było zaplanowane na ten live, który, który finalnie się nie odbył tak jak powinien. Mam otwarty wykres Bitcoina w interwałach godzinowych. I co wydaje mi się istotne do zrozumienia w takich ruchach jak ten, który jest zaznaczony, to wyzbycie się takiego myślenia, że taki ruch może być spowodowany jakąś niesamowitą siłą kupujących albo nie wiem, niezwykle pozytywnym newsem, czymkolwiek i tweetem Elona Muska i tak dalej. To może być spowodowane zwyczajnie brakiem płynności po stronie, po stronie offer, czyli po stronie sprzedaży. I tylko samo to w sobie może po prostu mm, spowodować tak dynamiczny ruch. Mm. To jest jedna z pułapek e, traderów, kiedy widzą taką zieloną, e, mówiąc kolokwialnie, lagę po prostu, e, która rysuje się jedna, rysuje się druga i po prostu wszyscy już mają miękko. Mm. Często sobie ludzie wyobrażają, że to jest jakaś niesamowita siła kupujących, a właściwie częściej będzie to po prostu brak płynności po stronie, po stronie, po drugiej stronie. Więc cena musi osiągnąć pewien pułap, żeby, żeby znaleźć odbiorców tej transakcji. Więc co, co do tego mamy jasność. A im bardziej rynki są niepłynne, a rynki krypto są szalenie niepłynne, co wydaje mi się dużą zaletą pod względem innych nudnych i statycznych rynków, to im bardziej te rynki są niepłynne, tym, tym więcej takich przykładów znajdziemy. Więc to nie jest wpływ kupujących, to nie jest wpływ sprzedających, ani to nie jest jakiś e, ogromny wolumen.
który powoduje tego typu ruchy. Albo może wyrażę się inaczej. W zasadzie to nie, nie jest tak, że to nie jest, ale to być wcale nie musi ten wolumen albo, albo jakiś szalony, szalony popyt czy podaż. To może być zwykły kryzys płynności. Do tego chciałem to w zasadzie sprowadzić, cały ten wywód. Oczywiście dla takich niepłynnych ruchów, a nazwijmy to właśnie taką nieefektywnością, często triggerem do tego ruchu będzie, będzie struktura rynku. Na przykład y, można się spodziewać, że y, uczestnicy rynku mieli tutaj stopy, które, które, które po osiągnięciu tego pułapu skonwertowały właśnie w zlecenia market, które następnie skonsumowały całe, całe sell side, całe, ca, całą sprz- stronę sprzedażową płynności i wywiozły, wywiozły mm, cenę aż tutaj. I oczywiście to są nasze zgadywania, że, że, że tu mogły być stopy, aczkolwiek prawdopodobnie były. E, jeśli chodzi o anatomię tego ruchu, to mogło to być również e, przyłączenie się traderów, którzy e, powiedzmy taką, jest taka kategoria traderów niedoinformowanych jak, jak my, tak? E, którzy tradują bardziej racjonalnie i tego typu ruch mogą jeszcze zintensyfikować, bo, bo wskakują, e, wskakują w taki ruch i po prostu chcą zagrać momentum na, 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 na przebicie tego poziomu. E, oprócz tego, kiedy cena porusza się w taki sposób, traderzy są zmuszeni do podejmowania decyzji w sposób, w sposób bardziej dynamiczny. Więc też przyciągają traderów, e, którzy, którzy łapią FOMO. E, Giełdy, giełdy mają też bardzo niewydajne silniki tradingowe, silniki giełdowe. Często zdarza się, że podczas jakichś flash crashy i jak w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, w czasie wybuchu epidemii, już tak globalnie, czy podczas innych eventów, często, często się zdarza, że możecie klikać i po prostu nic się nie wydarzy. Giełda was nie obsługuje. To znaczy wasze zlecenie, zlecenie prawdopodobnie prędzej czy później wpadnie, zostanie, zostanie wypełnione, ale to będzie po jakiejś gównianej cenie albo, Albo no, wydarzy się coś, zupełnie coś, czego, czego nie oczekiwalibyście. Mm. Takich przykładów można mnożyć. Często jakieś pomniejsze giełdy, nazwijmy to już, nie wiem, bardziej, bardziej, bardziej egzotyczne, typu Kraken, Poloniex. Tam potrafią się wydarzyć cuda na zasadzie kilkuprocentowych odchyleń względem jakichś takich giełd, które mają większą płynność na, na, na coinach. No i kończąc na dostawcach płynności, um, oni też potrafią zintensyfikować e, takie ruchy. Um. Tutaj chciałbym w zasadzie przejść do płynnie do mojego rozumienia market makingu. Nie jestem ekspertem, to jest jakieś tam wyobrażenie pewnie na wpół amatorskie. Ktoś, kto zajmuje się tym fachowo, jest w stanie powiedzieć na ten temat dużo więcej. A warto napomknąć na, na ten temat kilku, kilka, kilka słów, bo to jest też taki temat, który, który obrósł wieloma mitami i budzi dużo konfuzji. Tak jak powiedziałem, nie jestem ekspertem. W każdym razie, ujmując to, to krótko, na, na każdym rynku jest jakieś zapotrzebowanie na natychmiastowe, natychmiastowy, natychmiastowe zrealizowanie transakcji. Biorąc przykład z rynku nieruchomości, takim market makerem, dostawcą płynności będzie flipper. Ktoś odremontował sobie kawalerkę i chce ją sprzedać. Rynek nieruchomości w ogóle jest niezwykle niepłynny. Często można czekać i rok, jak się, jak się, jak się ma jakąś, jakiś duży i drogi dom. W każdym razie taki flipper będzie pierwszym i najczęstszym odbiorcą jakiegoś mieszkania do kupna. On ma gotówkę, on ma często zdolność kredytową i on chce wejść w transakcję, szybko ją zrealizować z zyskiem i e, prawdopodobnie pozbyć się szybko tego, tego mieszkania i już myśleć o kolejnej transakcji. Więc biorąc taką analogię z rynku nieruchomości, e, mar- market, e, robotą market makera na rynku jest e, Odpowiedzenie na, na potrzeby tego, tej natychmiastowej potrzeby wypełnienia, wypełnienia transakcji. I z uwagi na to, że każdemu zależy na w miarę, w miarę szybkiej realizacji transakcji i najlepiej blisko jakby uczciwej ceny, yy, która jest w tej chwili, to właśnie market maker yy, yy, odpowiada na tą potrzebę natychmiastowego zaspokojenia, zaspokojenia yy, twojej potrzeby kupna albo twojej potrzeby sprzedaży. Jako że rynek nie jest idealny i, i nie zawsze jest ktoś, kto, to, kto chciałby stanowić tą drugą stronę e, w transakcji, tak? Zwłaszcza po cenie, którą, którą ty chciałbyś e, uzyskać. Więc market maker generalnie zawsze będzie siedział sobie hmm, jakąś ilością zleceń po stronie bid, po stronie kupna i jakąś ilością zleceń limit po stronie, po stronie sprzedaży. Niekoniecznie po obu równocześnie, ale może być po obu równocześnie albo po jednej z nich. No i on podejmuje, powiedzmy, to, to, to ryzyko, które, które jest wpisane w zmienność rynkową, ale dzięki temu, działając sobie w tym spreadzie, w tym pomarańczowym okienku, które pokazywałem w poprzednim, w poprzednim nagraniu, on jest tą drugą, drugą stroną transakcji i, i, i może sobie operować w tym spreadzie, czerpiąc zyski z, z dużej ilości małych transakcji. Najczęściej też market maker ma bardzo preferencyjne e, opłaty transakcyjne i dzięki temu to, to mu pozwala e, wykonywać swoją pracę jak najlepiej. Powiedzmy, że cena mm, traduje się w górę i w dół, w górę i w dół i zasięg ceny jest między, wynosi dolar, między sto dolarów a sto jeden. I w tym scenariuszu market maker jest najbardziej zadowolony. Jest zadowolony, bo siedzi sobie ze swoim zleceniem po stronie bid i siedzi sobie z drugim zleceniem po stronie, po stronie offer i, i może sobie robić e, multum transakcji przez cały dzień, a cena sobie range'uje, tak?
Oczywiście w większości przypadków e, e, cena, cena porusza się troszeczkę w większych zakresach, więc e, w zasadzie market maker jest w stanie złapać ten spread e, przez cały czas, przez cały dzień. Więc kiedy rynek wzrasta, market maker mm, teoretycznie będzie w shorcie. I powiedzmy, że cena wzrasta i wzrasta. Natomiast kiedy cena spada, to market maker będzie mm, rozładowywał swoją pozycję, więc złapie znowu ten spread. Więc można powiedzieć, że nie są to, market makerzy nie są totalnie pasywni na rynku. Też nie manipulują rynkiem, ale nie są totalnie pasywni. To jest ten mit, o którym mówiłem, że, że mm, wielu ludzi myśli, że market makerzy są po to, żeby, żeby, żeby kogoś przewieźć na rynku albo żeby zarobić na jakimś dynamicznym ruchu, na jakimś podstępie. W zasadzie jest na odwrót. Market maker będzie ograniczał swoje ryzyko, jeżeli rynek jest zbyt, zbyt zmienny. Market maker, dostawca płynności, będzie wyciągał płynność z rynku, co spowoduje, że ten spread będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze szerszy, co spowoduje, że rynek de facto będzie jeszcze bardziej zmienny. To jest właśnie ta spirala, która się buduje. Tak jak powiedziałem, nie manipulują rynkiem, no ale oni też są na rynku po to, żeby zarabiać. Więc wyobraźmy sobie tą sytuację, że market maker oferuje na poziomie sto jeden dolarów tutaj jeden milion, tak? I nagle widzi, że nadchodzi, mm, oferuje, w sensie ma do, sprzeda- ma, ma do sprzedania na tym poziomie jeden milion w bitcoinie. I nagle widzi, że nad, nad, nadchodzi dziesięć milionów, powiedzmy, w zleceniach, w zleceniach kupna. I cena zaczyna ruszać się dynamicznie do góry.
Więc market maker również nie chce sprzedawać w, w tym miejscu, ponieważ jeżeli by sprzedał w tym miejscu, tak naprawdę dostałby najgorszą możliwą cenę, tak naprawdę u zarania całego, całego ruchu do góry. Więc byłby w pozycji short tak naprawdę w najgorszym możliwym czasie, jaki, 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 jaki mógłby wybrać. Więc kiedy cena rusza się bardzo szybko yy, i mamy taką kaskadę yy, stop lossów, yy, jak z poprzedniego slajdu, który pokazywałem, yy, to jeszcze bardziej przyspiesza ten, to momentum yy, ruchu, yy, co powoduje, powoduje to, że, że prowajderzy płynności przestają dostarczać tą płynność na rynku, więc cena jeszcze bardziej staje się zmienna, a ruch niepłynny. Więc w tej sytuacji nasz market maker wyciąga tą ofertę miliona w zleceniu sprzedaży, co powoduje, że ten spread z dolara nagle, nagle robi się spreadem na, na dziesięć albo dwadzieścia dolarów, tak? Więc wyciąga tą ofertę miliona i na przykład ustawia ją na, na poziomie sto dziesięć dolarów. To jest oczywiście bardzo, bardzo podstawowy przykład. Bardziej chodzi mi o zademonstrowanie zasad, samej zasady, jak to działa. No i wyjaśnienie samego faktu, że, że to właśnie ten kryzys płynności może spowodować jeszcze, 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 jeszcze większą zmienność. Podsumowując, kiedy płynność staje się bardzo cienka, co już mówiłem, jest, jest częste na, na rynku krypto, kupujący są zmuszeni do szukania odbiorców swoich zleceń coraz wyżej i coraz wyżej, więc ten, ten ruch dynamiczny, ta, nie, ta nieefektywność spowodowana jest po prostu zwykłym kryzysem płynności. To powoduje, że ten spread staje się nagle, nagle szeroki i cena potrafi przestrzelić jakiś poziom bardzo, w bardzo dynamiczny sposób. W takim razie rozbijmy sobie anatomię tego, tego ruchu jeszcze raz na czynniki pierwsze. Powiedzmy, powiedzmy, że mamy jakiś okres konsolidacji.
i cena się z niej wybija. Kiedy dochodzi do takiego ruchu, pojawia się e, nierównowaga. Tak jak wspomniałem, animatorzy rynku zmieniają swoje ceny i spread się poszerza. Albo po prostu przestają zapewniać płynność. E, do tego mamy dochodzące mm, stop lossy, mm, czyli zlecenia market, e, które konsumują płynność po stronie sprzedających. I ostatecznie jeszcze mamy traderów momentum, którzy dołączają się do całego ruchu i próbują skorzystać na, e, jak surfer na, na, na grzbiecie fali, e, próbuje się prześlizgnąć. Więc w sile tych wszystkich uczestników w połączeniu z brakiem płynności e, powstanie pewnego rodzaju bańka. Mm, więc cena przekroczy swoją wartość fundamentalną, jeśli fundamentalną u, u, możemy ująć w cudzysłów. E, jeżeli mówię wartość fund-, fundamentalna, to mam zawsze na myśli e, wartość, czyli, czyli jakby wartość mierzymy e, albo czasem, albo, albo wolumenem, ale do tego dojdziemy troszeczkę dalej. W każdym razie chciałbym, cały czas podkreślam, zrobić rozgraniczenie między, między ceną a wartością. I to, że cena wychodzi, wytrąca się z tej równowagi, dzieje się na każdym przedziale czasowym. Musi nagle zacząć skakać, aby, aby znaleźć kontrahentów po drugiej stronie. I to właśnie skakanie, czy tam rozciąganie, albo mm, szukanie płynności po drugiej stronie pozostawia właśnie po sobie pustkę w płynności. Analogicznie cały czas do, do tej, do tej pierwszej e, prezentacji, którą pokazywałem, prezentacji orderbooku z przykładem na, na trzy miliony dolarów. Mam nadzieję, że to będzie w ogóle coraz bardziej jasne. E, chodzi tylko tutaj o nakreślenie jakichś zasad, e, jak się tworzą, tworzą takie gwałtowne i niepłynne ruchy, które zostawiają po sobie pustkę, próżnię. Jeszcze jedną rzeczą e, wartą do zauważenia przy tych strukturach jest w cudzysłowie e, B A R T pattern. Ci, którzy tradowali Bitcoina już e, Być może znają ten pattern. Chyba z rynków tradycyjnych to się nazywa Diamond Reversal. W każdym razie inicjowany on jest przez Momentum Ignition Algorithm. Nie wiem, jak to się nazywa. W każdym razie po polsku, w każdym razie są to algorytmy, które jakby inicy-, inicjują sam ten ruch, e, korzystając z tego, że ktoś widzi, że w tym miejscu jest stosunkowo cienki orderbook po stronie, po stronie sprzedaży i próbuje zainicjować ten ruch, sprowokować w, w, e, wykonwertowanie tych zleceń stop loss powyżej tego poziomu i, i mm, zainic-, zainicjowanie go, zainicjowa-, zainicjowanie samego ruchu. E, sorry za używanie nadmiernej ilości anglicyzmów, ale wydaje mi się, że nawet nie znalazłbym polskiej literatury na ten temat. E, stąd pozostanę przy nazwie Momentum Ignition Algorithms. Algorithms. E, w każdym razie cały ruch pole-, polega na tym, że, że, że algorytmy wykorzystuj-, wykorzystują bardzo wątły mm, orderbook po stronie sell, inicjują sam ruch, do tego dołączają się inni. E, no i u góry jest powoli rozładowywanie pozycji, e, i mamy mm, znowu tą próżnię, która stosunkowo łatwo, e, kończy się szybką korektą, bo mm, ruch jest takim, można powiedzieć, artefaktem zwykłym, tam po prostu nikt do tego ruchu się nie dołącza e, na dłuższą metę. E, zlecenia limit buy, e, się nie dostawiają i bardzo szybko taki ruch jest zniesiony. E, bardzo znany pattern, e, w bit-, mm, jak ktoś traduje bitcoina i, i bardzo często go zobaczycie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o wyczerpanie tematu na dzisiaj. Na dzisiaj. Jutro będę kontynuował. Nie zdążyłem zrobić tego wszystkiego, co chciałem. Też wydaje mi się, że troszeczkę za dużo sobie zaplanowałem, także nie będę tak cisnął. Z tego powodu, że też odwodzi mnie to od rynku. Także jutro postaram się wrzucić trzecią część. Najpierw muszę ją zrobić przede wszystkim. I tym sposobem zamkniemy ten pierwszy wątek właśnie mikrostruktury rynku i, i podstaw płynności.